No to jest siedemset osób, siedemset, siedemset uczniów, plus siedemdziesięciu, siedemdziesięciu nauczycieli, pracowników administracji.
Zapraszamy do pamiątkowych zdjęć.
A wielką radością cieszy mnie fakt, że rodzice są z nami. Pan redaktor widział tłumy rodziców, którzy żegnają swoje pociechy, które wchodzą te, w ten symboliczny dzień w dorosłość.
Zapraszamy maturzystów do pamiątkowych zdjęć z logo
Mieliście dzisiaj bardzo dużo powodów do dumy, do radości.
Tak, przede wszystkim skończyliśmy pierwszy cykl certyfikowanych pionów klas mundurowych.
szkoły na rynku. Jedyna niepowtarzalna okazja. W togach, w mundurach, na rynku z logo szkoły po raz ostatni.
Po drugie, po raz pierwszy skończyła u nas klasa technikum mechatronik. Poza tym wszyscy inni młodzi ludzie, którzy są technikami, osiągnęli już swój sukces, bo to jest szkoła zawodowa.
Zapraszamy do zdjęć klasy, uczniów.
Matura to już jest, mogę powiedzieć, dodatek do dalszej przyszłości.
Tutaj też widać e, relacje między dyrekcją, nauczycielami a uczniami. Tutaj nie ma muru, tu nie ma przepaści, tu są e, relacje, e,
No właśnie, no właśnie. Niektórzy mi zarzucają, że mówią do mnie zamiast pani dyrektor, pani Mariolu. U nas taka relacja jest bardzo przyjacielska i my ty, chyba chcemy to kultywować.
ale to jest piękne.
Mamy siebie pamiętać, mamy siebie przytulać, mamy siebie dobrze wspominać. No i tego się trzymajmy.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Gratuluję.
Koleżanki i koledzy, jesteśmy wolni.